Cześć, witam Was w nowym filmie na kanale Notopstryk. Dzisiaj porozmawiamy sobie o lampach LEDowych od GlareOne. Są to zupełnie nowe lampy, które jakiś czas temu pojawiły się na rynku. Zrobiliśmy już z nimi jedną sesję fotograficzną, poradnik pracy z światłem ciągłym, który tutaj na górze Wam się wyświetli, więc sprawdźcie sobie ten materiał, bo myślę, że warto. I tak samo jak w tym poradniku, taki dzisiaj jest ze mną Marcin Woźniak, specjalista od marki GlareOne, który powie Wam o tych nowych produktach, bo na pewno zna się na nich zdecydowanie lepiej niż ja. Więc Marcin, oddaję Tobie głos, powiedz nam, co tutaj mamy, jakie lampy, co w nich znajdziemy.
Cześć, witajcie. Miło mi, że macie chwilkę na obejrzenie tego filmu, bo mam kilka nowych rzeczy. Dwie nowe lampy i dodatkową jedną rzecz pod tytułem adapter zasilania, ale o tym za chwilkę. I mamy tak, e, lampę GlareOne L E D tysiąc pięćset D, to jest pierwsza nowość. I druga nowość to jest lampa GlareOne L E D dwa tysiące D BiColor. I tak, pierwsza lampa, e, którą mamy tutaj, zastępuje nasz poprzedni model L E D tysiąc pięćset. Ten ma nową obudowę, e, nowego L E D-a okrągłego. Wbrew pozorom taki detal ma znaczenie, bo to wpływa na to, jak wygląda, e, scena oświetlana taką lampą. Okrągły L E D daje bardziej naturalne cienie, po prostu jest lepszy.
Mhm. Ja od Ciebie mogę dodać, że faktycznie obudowa wygląda nowocześnie, jest lepiej wykonana, bo miałem też styczność z poprzednikiem.
Tak. Tak.
Zresztą tutaj na górze wyświetli Wam się karta. Sprawdźcie też inne materiały z produktami GlareOne, bo już kilka e, lamp od GlareOne'a dla, mm, sprawdzałem po prostu. No i tutaj muszę potwierdzić, że ten uchwyt jest zdecydowanie solidniejszy, sama obudowa lampy robi lepsze wrażenie.
No, zdecydowanie. Zdecydowanie. Zdecydowanie jakość wykonania tych, tych lamp jest, y, no, dużo wyższa niż modeli, które mieliśmy wcześniej i moim zdaniem na rynku w tym momencie, w tym poziomie cenowym nie ma nic, co może konkurować pod tym względem z naszymi propozycjami. Jest to lampa o mocy stu pięćdziesięciu watów i ma stałą temperaturę barwową.
Mhm. To ja od razu zapytam, czy taki setup jak tutaj mamy, czyli nasza dwójka, lampa blisko nad aparatem, czy taka lampa wystarczy, żeby oświetlić sobie taki plan do filmowania?
Myślę, że tak. Jak będziemy używać przysłony dwa osiem cztery I S O czterysta osiemset, to tak, to, to powinno w zdecydowanej większości wypadków wystarczyć.
Mhm. No teraz filmujemy na, na cztery.
Jakbyśmy mieli trzy cztery osoby, większy plan, no to już będzie kłopot, ale tak jak tu siedzimy blisko, lampa też jest dość blisko, jest zaraz nad aparatem, spokojnie wystarczy.
Mhm. No to jasne. Okej.
I to jest cena, em, dla naszych klientów tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Mhm.
Jest trochę drożej niż poprzednio, ale jakość wykonania i to, co ta lampa oferuje, moim zdaniem jest bezkonkurencyjna.
No i z tego co widzę, jest już wbudowany wentylator tutaj po przyciskach.
Jest wentylator, ale też powiem od razu o tej lampie, bo model wyższy, czyli ten dwa tysiące D BiColor, on jest łudząco podobny na pierwszy rzut oka do tego pierwszego.
Mhm. Jest trochę większy po prostu.
Jest troszkę większy, troszeczkę cięższy, natomiast ma już regulację temperatury barwową, re-, regulowaną temperaturę barwową w zakresie od dwa tysiące siedemset kelwinów do sześć i pół tysiąca kelwinów, czyli można, tak, pięć tysięcy pięćset.
Czyli tutaj mamy stałą, przypomnij jaką temperaturę? pięć tysięcy pięćset, a tutaj mamy możliwość zmiany.
A tu mamy możliwość zmiany przy modelu dwa tysiące D BiColor. Jest to już dwustuwatowy L E D, czyli L E D, który pozwala dość swobodnie już pracować nawet przy fotografii portretowej z przysłonami dwa osiem cztery i czasami tam jedna sześćdziesiąta, jedna setna sekundy.
Mhm. Okej.
Więc jest tego, jest tego, tej mocy dużo. Obie lampy mają bardzo rozbudowany system chłodzenia, mają wbudowane wentylatory. I co ciekawe, dla osób, które filmują, jest to istotne, że można wyłączyć te wentylatory, czyli jak przeszkadza nam podczas nagrywania dźwięku oświetlenie, w sensie nie tyle oświetlenie, co wentylator w oświetleniu, to tu można to wyłączyć.
Mhm. Dźwięk, tak.
Trochę wtedy spada moc lampy, natomiast lampa wtedy jest absolutnie bezgłośna.
Mhm. Ale podejrzewam, że tak w, w innych lampach, że on jest na tyle cichy, ten wentylator, że to naprawdę w większości przypadków nie przeszkadza.
W specyfikacji podajemy, że wentylatory tych lamp czterdzieści pięć decybeli mają, więc to jest, umówmy się, no dość nisko.
No to...
Jak przyłożymy ucho, to słyszymy.
No wiadomo. I widzę, że też można wyłączyć wentylator bezpośrednio z obudowy, to jest, to jest...
Tak, tak, jest tu dedykowany tego klawisz.
No w ogóle dobrze, że są takie klawisze, bo tu widzę, podejrzewam, że ten służy do jakichś tam efektów oświetleniowych.
Do efektów oświetleniowych, tak, dokładnie.
Mamy jakąś łączność Bluetooth.
Mamy łączność Bluetooth, bo do tych lamp niedługo pokażemy też aplikację na urządzenia mobilne do sterowania zdalnego.
O, nie będzie trzeba już pilota kupować. No to bardzo ciekawe rozwiązanie.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
I to już do tych lamp będzie, czyli czekamy po prostu, jak ktoś kupi teraz tą lampę, to za jakiś czas będzie aplikacja.
Tak, tak, tak. Myślę, że no, w tym roku na pewno, a kto wie, czy nie za jakiś miesiąc już się aplikacja pokaże.
No to jest, to jest bardzo ciekawe rozwiązanie, ale ja widzę też mały wyświetlacz, więc tutaj myślę, że z obsługą nie będzie jakichś większych.
Mały, ale czytelny, tam jest pokazana moc i temperatura barwowa.
Okej, no widzę, że tutaj obsługa już na pierwszy rzut oka jest bardzo prosta i myślę, że każdy sobie z tym poradzi.
Tak jest, tak jest.
To, co jeszcze zwróciło moją uwagę, to że oprócz złącza standardowego do stałego zasilania mamy jeszcze drugie złącze, więc domyślam się, że lampa może pracować e, poza studiem, mieć zewnętrzne zasilanie.
Zgadza się, zgadza się, dokładnie. Z tyłu mamy wejście na zasilanie normalne sieciowe, w zestawie jest przewód zasilający, ale jak ktoś potrzebuje lampę zasilić poza studiem, w miejscu, gdzie nie ma dostępu do sieci zasilającej, to dokupuje sobie takie urządzenie wraz z akumulatorem typu V, chyba że już ma. Jest to adapter właśnie specjalnie zrobiony do tych dwóch modeli. Adapter pozwalający zasilić lampę w plenerze. W zestawie jest oczywiście przewód zasilający i też taki mały, ale warty zauważenia dynks, który pozwala powiesić sobie ten adapter na statywie, więc po prostu ma on to dobre miejsce i bezpieczne.
Mhm.
Lampę stawiamy na statyw i możemy pracować. Co ważne, ten adapter Nie powoduje, że lampa świeci słabiej. Ona świeci dokładnie tak samo, jak jakbyśmy ją ustawili na zasilaniu sieci elektrycznej, więc pod tym względem nie ma żadnej różnicy.
Mhm. Mhm. Okej. A jak z czasem na pełnej mocy, jak długo jesteśmy w stanie świecić?
Um, Tak, robiłem bardzo wnikliwe testy dla lampy modelu dwa tysiące D BiColor na pełnej mocy przy ustawieniu na światło dzienne. Jak się ma się dobrej klasy akumulator typu V, to świeci do godziny czasu. Tam się waha od czterdziestu pięciu minut do godziny czasu, więc jeżeli zamontujemy do adaptera dwa takie akumulatory, bo po jednej stronie mamy jeden, po drugiej stronie możemy zamontować drugi, no to tak, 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 dokładnie.
Mhm. Okej. Tu mamy dwie godziny i większe rzeczy jesteśmy w stanie ograć w dwie godziny.
No i taki, i to, taki zestaw pozwala nam pracować swobodnie i co ważne, jest to przystępna cenowo rzecz, bo ten adapter kosztuje z przewodem i z uchwytem statywowym trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, więc, więc to nie jest bardzo droga rzecz.
Mhm. O, to warto myślę do takich lamp dokupić.
Biorąc pod uwagę, że lampa tysiąc pięćset D kosztuje tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, to tak naprawdę w cenie poniżej dwóch tysięcy złotych mamy mocną, bardzo mocną, solidnie wykonaną lampę z możliwością, jeżeli dokupimy sobie adapter, z możliwością zasilania poza studiem.
Mhm.
A jeżeli mówimy o modelu dwa tysiące D BiColor, który ma regulację temperatury barwowej, ona będzie kosztowała, czy kosztuje na sklepie dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Mhm.
I znowu do tam tej, tej granicy dwa i pół, dwa tysiące sześćset złotych jesteśmy w stanie zmontować zestaw.
Mieć lampę z zewnętrznym zasilaniem.
Tak, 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 więc...
No tak, no myślę, że to jest duża siła właśnie tych lamp, że one są dobrze wykonane, mają ciekawe funkcje, a przy okazji mamy jeszcze rozsądną cenę, która pozwoli Wam zacząć przygodę z oświetleniem ciągłym po prostu.
Mhm.
Że ta cena tutaj naprawdę w stosunku do jakości jest bardzo korzystna. Zresztą sami sprawdziliśmy te lampy właśnie podczas sesji z modelką i dobrze tutaj się z nimi pracowało. Ja nie mam do nich żadnych większych zarzutów.
No myślę, jeszcze tak szybciutko dopowiem jedno, jedną rzecz, że dla fotografów na przykład, którzy się kierunkują w stronę fotografii noworodkowej, dziecięcej, portretowej, to taki model tysiąc pięćset D już da wiele, bo się nim łatwo pracuje, bo jest to światło ciągłe, więc jak ktoś lubi mocno rozmyte tło, płytkie głębi ostrości, to idealnie będzie pasowało.
Mhm. Mhm.
A do osób, którzy trochę ambitniej do tego podchodzą lub mają zamiar kupić sprzęt do filmowania, no to właśnie model dwa tysiące D BiColor, przez to, że mu regulacja temperatury barwowej daje jeszcze więcej możliwości.
Okej. No to dobrze, to tak rozdzieliłeś, który model dla kogo będzie lepszy.
No.
To dzisiaj wszystko w tym materiale. Sprawdźcie inne nasze filmy, zasubskrybujcie nasz kanał, sprawdźcie też kanał GlareOne na YouTubie również.
GlareOne T V, zapraszamy serdecznie.
Tak, Marcin tam prowadzi też takie poradniki, pokazuje, jak pracować z lampą. Myślę, że jest to ciekawe źródło wiedzy. Widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Cześć!
Cześć!